Dzień dobry w niedzielę. Dzisiaj jest Ewangelia o krzewie winnym. Jak sobie myślałem o tym, co powiedzieć, to sobie wymyśliłem, że zrobię to w tle winnego krzewu, który rośnie w naszym ogrodzie. Także widzicie, na razie tutaj są pączki. I tak sobie pomyślałem, jak tu przyszedłem, że ten wymarzony obraz, to tło, jest to jak to moje gadanie. Może coś z tego kiedyś będzie. A tak całkiem poważnie, to od wielu lat, a dokładnie od 2012 roku, od maja, chodzi za mną przy tej Ewangelii takie zdanie, które wypowiedział mój kolega, wtedy jezuita, już dzisiaj nie jest jezuitą, który mi, kiedy mu zwierzałem się trochę potem, przeszło to w moją spowiedź, ale jakby opowiadałem mu o ówczesnych moich problemach. Wtedy przeżywałem rzeczywiście taki duży kryzys w życiu. I kiedy on mnie słuchał tak wytrwale, tak bardzo cierpliwie i do dzisiaj jestem mu za to wdzięczny, za tą naszą wtedy długą rozmowę, powiedział coś takiego, że jak zaczął znaczy jakby odpowiadać, czy dać mi jakiś feedback na to, co opowiadałem, to zanim jakby odniósł się do mojej sytuacji, do tego, co mu opowiadałem, to pierwsze, co mi powiedział, to pamiętam, mówi: słuchaj Kramer, nasz Bóg jest nieźle pokręcony. I mi się to zawsze kojarzy za każdym razem właśnie z krzewem winnym, że nasz Bóg jest nieźle pokręcony, a w związku z tym nasza historia życiowa, nasze człowieczeństwo, nasze życie jest nieźle pokręcone. Krzew winny to nie jest prosta łodyga. Nawet na tym jeszcze bardzo, bardzo, bardzo wczesnowiosennym krzaku widać, że to nie jest jak drzewo, że prosta łodyga, tylko to jest bardzo pokręcona konstrukcja i co ciekawe, że każdy z tych pędów, jak tu zaczną być liście z tych pęków, potem owoce, wszystko jest karmione właśnie z tego korzenia. I to jest świetny obraz naszego życia, że my jesteśmy strasznie pokręceni. Czym więcej lat mamy, tym bardziej jesteśmy pokręceni. Jak wiecie, kręcę to zawsze dzień wcześniej, więc dzisiaj jest sobota. Właśnie przed chwilą wróciłem od moich seniorów. Mam 14 osób, które odwiedzam i jak słucham sobie za każdym razem <laughs> bardzo często tych samych opowieści, ale jednak, to jednak widać, jak bardzo z biegiem lat tego pokręcenia nam dochodzi, jak bardzo jesteśmy pokręceni. I to nie jest nic złego, żeby było jasne. Po prostu takie jest życie. Ale to, co jest fajne, to właśnie, że z tego korzenia wszystkie te pędy są karmione. Owoce idą z korzeni do ostatniego listka na tym pędzie. I to jest pierwsza rzecz, że warto zobaczyć na swoje życie jako na pokręcone Ale każde to pokręcone źdźbło, nie wiem jak to nazwać, odrośl, to jest taka ładna nazwa, jest karmiona przez korzeń, którym jest Jezus. To jest jedna rzecz, którą warto zobaczyć, że wszystko, co się w naszym życiu dzieje, jest ogarnięte przez Boga. Chociaż czasami, znaczy oczywiście liście nie myślą, ale te niektóre listki u góry mogłyby potem pomyśleć, że w ogóle czy jest jakiś korzeń w moim życiu, czy w ogóle jest ktoś, kto to ogarnia, a jednak żyje. I to jest jedna rzecz. Po drugie, warto zobaczyć, że chrześcijaństwo, nawiązując do tego pokręconego obrazu, to nie jest jakiś przepis na życie, który jest właśnie prosty, na zasadzie zrób to, zrób to, zrób to, zrób to, pójdziesz do nieba. Nie, bo chrześcijaństwo jest wkorzenione w nasze życie, w związku z tym nie ma prostych, łatwych odpowiedzi. Trzeba umieć rozeznawać, co w danym momencie jest dla mnie dobre. I to kolejna rzecz, którą warto sobie wziąć z tego obrazu, ale też w ogóle z dzisiejszej liturgii słowa, dlatego że zobaczcie, w pierwszym czytaniu mamy taki świetny obraz tego, na czym się też wykłada współczesne chrześcijaństwo, również Kościół katolicki, mianowicie Paweł, który ma być przyjęty przez pierwszą wspólnotę, to jest Paweł po nawróceniu. Wszyscy mówią, że absolutnie nie, to jest zły człowiek, to jest człowiek, który prześladował naszych, to jest człowiek, który robił złe rzeczy chrześcijanom, to jest człowiek, który godził się na morderstwa, to jest człowiek, który nie nadaje się do naszej drogi. I przy tym całym hałasie na nie wspólnoty pojawia się jeden człowiek, który nazywa się Barnaba, który się nie boi pokręconych losów Pawła i go przyjmuje. I to jest kolejna rzecz bardzo praktyczna z tego obrazu, że jeśli ja pozwalam sobie na to, żeby Bóg akceptował moje pokręcone życie i moją pokręconą historię, to na miły Bóg, dlaczego mam tego nie robić w stosunku do drugiego człowieka, nawet jeśli mi się wydaje, że to jest coś strasznego. Więc jeżeli mój Bóg i co z tego wynika, chrześcijaństwo jest pokręcone, to dlaczego miałbym się zamykać na różne historie swojego życia? To nie chodzi o to, bo ktoś może powiedzieć, no to jest takie hedonistyczne podejście do życia, popróbuj wszystkiego. No nie, to nie chodzi o to, żeby próbować na siłę wszystkiego. Ale chodzi o to, żebyśmy znowu nie przekreślali niczego, co w naszym życiu się wydarzyło. Żebyśmy próbowali jednak, chociaż czasami potrzebujemy na to dużo lat, zobaczyć, że w tym wszystkim, co się dzieje, jest ze mną obecny Bóg. Nawet jeśli jestem tym listkiem na samej górze, to na dole jest korzeń, to znaczy jest On, który mnie cały czas uzdalnia do tego, żeby żyć.
Chrześcijaństwo to nie jest wiara, którą sobie wyznajemy co tydzień w kościółku, mówiąc credo. Chrześcijaństwo to jest sposób na życie, w którym widać, że Bóg nie ma jakichś gotowców na nasze życie. Że tak jak było u Pawła, Paweł przecież sobie do pewnego momentu żył jako pobożny Żyd i wydawało się, że tutaj nie ma co zmieniać. A jednak trzasnęło. Tak było u Abrahama, tak było u wielu innych ludzi i tak jest u ciebie i u mnie. To znaczy warto też zobaczyć, że nasza historia jest niesamowita. Oczywiście nam jest łatwiej, mówię teraz do pobożnej części moich słuchaczy, nam jest łatwiej patrzeć na, nie wiem, mistyków, świętych, na tych, którzy są jakimiś osobowościami w Kościele i ich podziwiać, ale słuchajcie, kiedy oni żyli w swoim życiu, w swoim ciele, w swojej historii, to oni naprawdę nie myśleli o sobie jako o kimś wielkim. Oni przeżywali dokładnie te same pytania, te same dramaty, te same znaki zapytania, które my przeżywamy. W związku z tym naprawdę nie musimy i nie możemy zresztą patrzeć na swoje życie jako na coś, co jest, nie wiem, byle jakie, zwykłe, gorsze i tak dalej. Wspominałem wam na początku o moim znajomym, moim koledze, nie wiem jak go określić, byłym jezuicie. I pamiętam, że w czasie tej rozmowy nie tylko Paweł powiedział to, co powiedział o tym krzewie, ale też powiedział taką jedną rzecz, bo ja wtedy byłem w takim klinczu, że wybiorę albo jedno, albo drugie i wydawało mi się, że tylko w tym mogę się jakoś odnaleźć. A on był takim mądrym słuchaczem i absolutnie nie negował mi jednego i drugiego wyboru. Nie mówił mi, że to jest złe, a to jest dobre i musisz wybrać to, co jest oczywiste. Ale powiedział mi coś, co mnie wtedy strasznie wkurzyło, a dopiero po latach to zrozumiałem. Mówi, zacznij się modlić o to, żeby Bóg pokazał ci trzecią możliwość. I to jest takie coś, co może tak jednych gorszyć, no bo jeżeli wybieram, przynajmniej wtedy, w tamtym czasie, między dobrem a złem, no to jak mam wybrać trzecie, to znaczy co, taką niejakość? Jeśli wybieram między wyborem A albo B, no to jak mogę wybrać C, skoro w ogóle tego nie biorę pod uwagę? No Paweł mówi, no właśnie, zobacz, że może być inaczej, że twoje życie wcale nie musi być takie, jak ci się wydaje, że powinno być, albo że musi być. Może jest inna opcja, może ten pęd pójdzie inną drogą. Ważne, żebyś nie zgubił korzenia i to jest najistotniejsze, słuchajcie, w tym obrazie, żeby nie zgubić korzenia, nie zgubić Jezusa. Ale to nie znaczy, że Jezusa będziesz miał tylko, czy będziesz miała tylko w tym, co kiedyś wybrałeś i będzie tylko w tym momencie będziesz <clears throat> podłączony. Absolutnie to tak nie działa.
Warto zobaczyć, że naprawdę możemy być ludźmi, którzy mają nieźle pokręconą historię, ale cały czas wkorzenieni w Jezusa. I to jest najistotniejsze przesłanie tej Ewangelii. Warto jest zobaczyć, że w każdym życiorysie, chociaż znajdują się takie miejsca i momenty, w których wydaje się, że wszystko jest przekreślone i określone, tak jak u Pawła, że nie, absolutnie ten człowiek z nami nie może iść, okazuje się, że da się, bo znajduje się ktoś, kto przełamuje swoje stereotypy, lęki i mówi zaraz, no to jest człowiek, który jest przysłany do nas przez Boga, a to, że my sobie nie radzimy z tym człowiekiem, to, że ten człowiek nas wkurza, to, że ten człowiek budzi w nas emocje, których byśmy nie chcieli, to to jest nasz problem. I tak czytam tę Ewangelię. Jeśli we mnie trwać będziecie, proście o cokolwiek, Pan Jezus mówi, a to się wam spełni. I może warto, żebyśmy właśnie trwając w Jezusie, to nie chodzi o to, że Pan Jezus nas szantażuje, jak nie będziesz trwał, to nie dostaniesz. Nie. Tylko że właśnie jak będziesz trwał, jak będziemy trwali, to okaże się, że są inne możliwości. I wtedy można prosić o te inne możliwości, bo Bóg jest Bogiem nieskończonych rozwiązań. To tylko człowiek w swoim ograniczeniu jest ograniczony i wydaje mu się, że Bóg też jest ograniczony. Bóg nie jest ograniczony. Mało konkretów, wiem, ale właśnie o to mi chodzi, żebyście dzisiaj nie dostali żadnej takiej, nie wiem, jakiegoś gotowca. Tylko chodzi mi o to, żebyśmy pomyśleli właśnie o tych rzeczach, że skoro Bóg, Jezus odnosi się do obrazu winnego krzewu, bardzo pokręconego, skoro to jest oczywiście moja, znaczy nie moja, to jest autorska teza Pawła, ale ja to bardzo przyjmuję jako swoje. Bóg jest pokręcony w swojej historii. Nie chodzi o to, że Bóg ma, nie wiem, rozdwojenie jaźni, tylko chodzi o to, że tak kształtuje historię ludzkości, że ona naprawdę jest bardzo pokręcona i chrześcijaństwo jest pokręcone i moje życie jest pokręcone, to dlaczego mam się zamykać tylko i wyłącznie na to, co mi ktoś narzuca albo co ja sobie sam narzucam, a nie szukać czegoś, co może być inne. Ważne jeszcze raz to podkreślę, nawet jeśli jesteś liściem, który będzie tam gdzieś wysoko w tym pędzie, wierzę, że kiedyś to zakwitnie, to najważniejsze jest to, że masz korzeń, że korzeniem jest Jezus. Korzeniem, czyli fundamentem jest Jezus. Jego się trzymaj. Dobrej niedzieli wam życzę. Trzymajcie się. Do zobaczenia.